Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Dziś w naszym parku spotkamy się z bardzo ważnym tematem, który dotyczy komputerów i programowania. Będziemy rozmawiać o debugowaniu, czyli o tym, jak naprawiać błędy w programach. To bardzo ciekawe zagadnienie, które pomoże nam lepiej zrozumieć, jak działają nasze ulubione gry i aplikacje. Przygotujcie się na przygodę. Na placu zabaw, przy kolorowych zjeżdżalniach, Szczurek i Papużka zaczynają rozmawiać o swoich komputerach. Szczurek mówi, że jego komputer czasami nie działa, ponieważ ma za dużo programów. Papużka zgadza się, ale myśli, że może to przez to, że komputer jest zbyt głośny. Obaj są trochę zdezorientowani, ale myślą, że może wystarczy wyłączyć komputer na chwilę, żeby wszystko wróciło do normy. W tym momencie ja, Sowa, postanawiam im wyjaśnić, że to nie wystarczy, ponieważ czasem trzeba znaleźć i naprawić konkretne błędy w programie. Następnie spotykamy się przy stawie, gdzie piesek i pajączek rozmawiają o swoich przygodach z komputerami. Piesek opowiada, jak jego gra przestała działać, a on postanowił sprawdzić, co się stało. Pajączek dodaje, że czasem trzeba spojrzeć na kod, żeby znaleźć błąd. Razem wymyślają, że mogą stworzyć nową grę, w której będą musieli znaleźć ukryte błędy. Ja, Sowa, z radością tłumaczę im, że to właśnie jest debugowanie, czyli szukanie i naprawianie błędów, aby wszystko działało jak należy. Na koniec spotykamy się przy drzewie, gdzie wróbelek i świnka morska są gotowi na mały test. Ja, Sowa, zadaję im pytanie, co to znaczy debugować? Wróbelek szybko odpowiada, że to szukanie błędów w programach, a świnka morska dodaje, że dokładnie to polega na kontrolowanym wykonaniu programu pod nadzorem tak zwanego debuggera. Obaj są bardzo pewni siebie i odpowiadają zgodnie z prawdą. Cieszę się, że tak dobrze zrozumieli temat. Na zakończenie, drogie dzieci, przypominam, że debugowanie to bardzo ważna umiejętność w świecie komputerów. Dzięki niej możemy naprawiać błędy w oprogramowaniu i sprawiać, że nasze komputery będą lepiej działać. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej przygodzie.